Dzień dobry Państwu, witam w pierwszym w tym roku, dwa tysiące dwudziestym szóstym, antysystemie.
Dziś w odcinku z panem Lisickim pogadam o śniegu, a tam tylko trochę.
Planeta straszliwie płonie, mówi Rafał Trzaskowski bez przerwy. No i teraz, panie Trzaskowski, co zrobić z tym, że ta planeta płonie, a mamy zimę?
Jeżeli schematy nie odpowiadają, dawne, to trzeba je zmienić na nowe, panie Trzaskowski.
No dobrze.
Albo się najlepiej podać do dymisji, wyjechać razem z tym Nowakiem na Ukrainę i tam handlować zegarkami. O złotych kiblach będziemy rozmawiać, to mi bardzo pasuje, bo ja jestem W C.
A jeszcze jedno mówił o ukraińskich złodziejach wokół hunty Zełenskiego, którzy budują sobie toalety ze złota.
Halo, Tusek, Rosja <laughs> nigdy Ukrainie nie zapłaci żadnych reparacji. No i o panu Maduro. I tu się pokłócimy trochę z panem Lisickim, co dobrze robi na głowę, że my mamy debatę, bo lubimy się i lubimy ze sobą rozmawiać, a jednocześnie nie musimy się we wszystkim zgadzać, co jest lepsze dla mojej głowy, dla jego głowy i dla państwa głowy.
No jednak porwanie prezydenta obcego państwa wbrew jego...
No, słucham. Nie, nie, nie. Porwanie handlarza narkotyków.
No dobrze, ale wie pan,